Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na przegląd do sklepu Sinsay i zaczynamy od butów. Jasny kolorek, takie wyższe za kostkę, wewnątrz ocieplane, cena to prawie osiemdziesiąt złotych i stwierdzam, że naprawdę fajnie wykonane, nic nie odstaje, żadne nici, żaden klej, naprawdę wyglądają super. Poniżej mamy spódnicę jeansową, dłuższą. Cena za tą spódnicę to prawie siedemdziesiąt złotych. Ona jest w kształcie bardziej litery A. Mam nadzieję, że Wy tutaj widzicie, bez żadnych rozcięć. Kolor taki klasyczny, oczywiście stuprocentowa bawełna. Obok mamy sweterek akrylowy, ozdobne guziki w kolorze złotym, takie paseczki czarno-białe. Tak prezentuje się ten materiał z bliska. Ogólnie bardzo ładnie wygląda ten sweterek na żywo. No jeszcze z tyłu w ten sposób. I zaraz Wam tutaj pokażę cenę. I mamy prawie siedemdziesiąt złotych, maksymalnie do rozmiaru X L. Przejdziemy dalej. Na górze płaszcz. Taki średni rozmiar, do połowy uda bym powiedziała. On kosztuje prawie sto złotych. Też maksymalnie do rozmiaru X X L, czyli taka standardowa rozmiarówka. Oczywiście, jeżeli chodzi o skład materiału, to mamy tutaj akryl i poliester. Ogólnie nic nie znalazłam, jeżeli chodzi o jakiś lepszy skład w stylu wełny. Tak więc składów może nie będę komentowała, bo przeważnie są bardzo podobne, czyli akryl, poliester. No i jeszcze tu Wam pokazuję ten materiał, jak wygląda z bliska. Ogólnie wizualnie bardzo fajny płaszczyk. Tutaj rzuciła mi się w oczy ta kurtka zamszowa w kolorze ciemnej czekolady. Tutaj ten na nagraniu kolor trochę przekłamuje. Kurtka sześćdziesiąt złotych, taka leciutka, krótka. No i jeszcze w ten sposób się ona prezentuje z tyłu. Idziemy dalej i tu już mamy kożuchy. Taki jasny kolorek, jakby śmietankowy. Kożuch kosztuje sto sześćdziesiąt złotych, maksymalnie do X X L-ki. Ten kożuch jest dość taki ciężki, yy, yy, sztywny. Szty-, sztywny, oczywiście ciężki, też taki dłuższy. Tutaj troszeczkę inny kożuszek w kolorze czarnym, również jest, jest on sztywny i ciężki. I jeszcze cena sto czterdzieści złotych, czyli troszeczkę tańszy i też maksymalnie do rozmiaru X X L. No i tak on się prezentuje. Ten akurat kożuszek ma pasek z tyłu, tak więc można sobie zrobić talię. Tak on wygląda.
Ogólnie później będzie bardzo dużo kożuchów, bardzo dużo kurtek, tak więc zachęcam do oglądania. Kolejny sweterek w paseczki, podobny do tego pierwszego, z tym, że tutaj mamy granatowo-białe paski i takie ozdobne ym, kieszenie. On kosztuje już osiemdziesiąt złotych i te guziki tutaj również są w kolorze złotym. Z tym, że te guziki już tak bardzo mi się nie podobały, dziwnie wyglądały. Znalazłam jeszcze coś takiego w kolorze granatowym, taki jakiś żakiecik za osiemdziesiąt złotych. No jeżeli chodzi o skład, jest to akryl. Ogólnie uważam, że bardzo fajnie wygląda, o wiele lepiej aniżeli tutaj na tym nagraniu. No i teraz już mamy kurtki. Zaczniemy od tej z lewej strony. Kurtka za prawie sto złotych, maksymalnie do X X L. Kurtka z, kapru, z kapturem, już taka typowo zimowa. Kaptur, jak możecie zauważyć, dość duży. Też całkiem fajnie jest ona napakowana, ta kurtka. Ten kolorek taki jakby beżowy. Obok mamy kurtkę troszeczkę krótszą, również już taka bardziej napakowana. Ona kosztuje tutaj też prawie sto złotych. Podobna rozmiarówka, też ma kaptur. Jeszcze Wam pokażę z tyłu, jak się prezentuje ta kurteczka. Teraz e, druga strona. Tu już mam taką kurtkę z miśkiem. Ona kosztuje prawie sto trzydzieści złotych, maksymalnie do X X L, kolor czarny. Zapięcie takie boczne. Kurtka też dłuższa. Oczywiście ma dość duży kaptur i akurat to lubię. Jeżeli chodzi o wypełnienie, to jest takie średnie, no z tego względu właśnie, że tutaj mamy tego miśka, oczywiście kieszenie. Też jeszcze Wam tutaj pokażę wewnątrz, jak ona się prezentuje. Bardzo ciepła i no i oczywiście też swoje waży ta kurtka. Tutaj z tej strony mamy kolejną kurtkę. To już jest taka bardziej przejś-, przejściówka. Kurtka, taki bardziej płaszczyk, pasek w talii, kolor też taki jakby beż. I jeżeli tu widzicie, ona kosztuje sto dwadzieścia złotych, też maksymalnie do rozmiaru X X L. I oprócz tego koloru mamy również w kolorze czarnym, że Wam tutaj pokażę, jak ona wygląda. I tak jak powiedziałam, ona jest bardziej taka przejściowa z tego względu, że no jest dość cienka. Mam nadzieję, że Wy to widzicie mniej więcej na tym nagraniu. Wewnątrz też mamy tą podszewkę w innym kolorze i tutaj jest ta kurtka w kolorze czarnym. Tutaj kolejna już kurtka bez kaptura, średnie napełnienie. I jeżeli chodzi o cenę tej kurtki, to dziewięćdziesiąt złotych. To już tak mniej, mniej mi się podobała. Kolejne kurtki. Tutaj zacznę akurat od takiej w kolorze baby blue. Też średnie wypełnienie. Ona ma tutaj polarek.
Cena dziewięćdziesiąt złotych, maksymalnie standardowo do rozmiaru X X L. Oczywiście też jest kurtka z kapturem. I tutaj Wam jeszcze pokażę ten materiał z wierzch-, wierzchni, bo on tak jakby błyszczał. Tutaj akurat to średnio widać na tym nagraniu, ale ona tak ma taką satynową poświatę, o coś takiego. Tutaj troszeczkę inne kurtki z takim futerkiem przy kapturze. sto trzydzieści złotych. Też standardowy rozmiar, czyli do X X L-ki. No i też kurtka bardziej na zimę, bo już taka bardziej napchana. O, z tyłu tutaj, jak widzicie, mamy pseudotalię, takie zwężenie, gumkę. I ona też jest w kolorze tym beżowym i z drugiej strony w kolorze czarnym. Tutaj jeszcze materiał taki zwykły, nie żaden śliski poliester. I idziemy z drugiej strony. Kolejna kurtka w kolorze takim jakby fioletowym. Tu też już bardziej taka lżejsza, przejściowa bym powiedziała. Ona kosztuje sześćdziesiąt złotych, też do X L-ki, X X L-ki maksymalnie. Kurtka z kapturem, taka zwykła, krótsza. Obok kolejne kurtki. Kolorek taki jaśniejszy, to akurat była tyłem, to ją tutaj przekręcę, żebyście zobaczyli, jak ona wygląda. I ona tutaj też kosztuje dziewięćdziesiąt złotych z takimi sznurkami. I ta kurtka występuje również w kolorze czarnym. Tutaj mamy z lewej strony. I kolejne kurtki, to już bardziej płaszczyki. Beżowy i czarny. Cena sto dwadzieścia złotych, też maksymalnie do X X L-ki. Takim ściągaczem w talii. Średnie wypełnienie. Oczywiście też ma kaptur, ten płaszczyk. Ogólnie całkiem fajnie się prezentuje, uważam. Tu już go odwieszam. Tu, tak jak powiedziałam, w kolorze czarnym z prawej strony. Teraz druga strona, kolejna kurtka. Ta jest taka bardziej błyszcząca. Też całkiem nieźle napchana, kosztuje prawie sto złotych. Też maksymalnie do X X L-ki. Krój taki bardziej oversize'owy. Oczywiście kurtka z kapturem. I tego kaptura, jak możecie zauważyć, nie odczepimy, czyli jest na stałe. I tutaj kolejne kurtki.
Też z kapturem, średnie wypełnienie, ona nie jest aż tak bardzo gruba, kosztuje sześćdziesiąt złotych i też do X X L-ki. Tak więc kurtek jest masa i z tej strony mamy taki płaszczyk. I ten płaszczyk kosztuje sto czterdzieści złotych, maksymalnie do X X L-ki. On był tylko i wyłącznie w tym jasnym kolorku. Dłuższy też taki krój oversize'owy, ładne guziki. No i też oczywiście płaszczyk swoje waży, bo tak możecie zauważyć, materiału bardzo dużo. Tak więc płaszczyk dość ciężki. I mamy kolejne płaszcze. One są wykonane z wiskozy i z poliestru. Z lewej strony kolor granatowy, złote guziki. Kosztuje sto złotych. Tutaj też maksymalnie do X X L-ki. Płaszczyk średniej długości i też Wam powiem, że na żywo on wygląda naprawdę ładnie. Mimo iż wiadomo jest to ym, poliester i tak dalej, ale bardzo ładnie się prezentuje. Jeszcze Wam pokażę z tyłu. Ma takie niewielkie rozcięcie na dole i w tym samym kroju mamy tutaj z prawej strony w kolorze beżowym. On też jest troszeczkę inny kolor, chłodniejszy niż tutaj, taki wydaje się Wam bardzo jasny. Oczywiście jest to cena stu złotych. Też maksymalna rozmiarówka X X L. I ten płaszczyk ma już guziki w kolorze czarnym, to nie są żadne ozdobne w stylu złota czy też srebra. Ale ogólnie te dwa płaszcze, powiem Wam, że naprawdę fajnie wyglądają na żywo. Tutaj mamy kolejny płaszczyk, ten to już jest stuprocentowy poliester. Kolor czarny oczywiście, zaraz tutaj Wam pokażę cenę. I on kosztuje sto dwadzieścia złotych, też maksymalnie do X X L-ki. Ten akurat tak średnio wygląda. I w tym samym stylu mamy tutaj obok kolejny płaszczyk w kolorze yy, brudnego różu. I na nagraniu też macie przekłamany kolor. On jest naprawdę taki brudny róż, tutaj taki nie wiadomo jaki jest. Ale tak jak powiedziałam, te płaszcze tak jakoś nieszczególnie wyglądają na żywo. Kolejny płaszczyk, troszeczkę inny, z paskiem w talii. On kosztuje sto czterdzieści złotych, też do X X L-ki. Zapinany na suwak. Dość ciężki, muszę przyznać, jeżeli chodzi o ten materiał, to też oczywiście jest to poliester i akryl, ale ogólnie całkiem fajnie się prezentuje na żywo. I idziemy do następnych płaszczy. Tutaj też jakiś zwykły czarny, ale spójrzcie na ten z prawej strony. W stylu takiego prochowca, kolor jasny. On kosztuje sto czterdzieści złotych, też maksymalnie do X X L-ki. Ciężki płaszcz, długi płaszcz. Na żywo też uważam, że wygląda fajnie. No wiadomo, skład jest to poliester, ale ogólnie bardzo ładnie się prezentuje.
Tu już go odwieszam. Jestem ciekawa, czy występują też w innych kolorach, czy tylko właśnie w tym takim jasnym, bo naprawdę wygląda fajnie. I idziemy z drugiej strony. Tutaj też coś jeszcze czarnego, ponownie ten płaszcz i obok mamy taki płaszczo koszulę w kratę. Też całkiem przyjemny płaszczyk, tak bym na to, to nazwała. I zaraz Wam tutaj pokażę cenę. Mamy dziewięćdziesiąt złotych i też maksymalnie do rozmiaru X X L. Oczywiście jeszcze Wam pokażę z tyłu, jak on wygląda. Taki klasyczny krój, bardziej oversize'owy. I idziemy dalej. Tu już mamy kożuszki. Zaczynamy od tego baranka, taka pseudo kurtka, jasny kolorek i z boku mamy w kolorze brązowym. Kosztuje prawie sto złotych, maksymalnie do rozmiaru X L. Oczywiście kurtka z kapturem, też trochę waży, ale tutaj przejdziemy do tych kożuszków. W sumie mamy dwa warianty. Na wprost, taki jasny beżowy. I on kosztuje sto czterdzieści złotych, maksymalnie do X X L. Taki dłuższy i też on jest taki sztywny. Wiadomo, swoje waży, ale ogólnie też uważam, że ładnie wygląda. Tutaj mamy kolejne kożuszki, inne kolory. On kosztuje sto czterdzieści złotych, też maksymalnie do X X L i też uważam, że naprawdę ładnie jest wykonany. Oczywiście też swoje waży. Tutaj Wam robię zbliżenia, jak on wygląda na wierzchu, ten, ta pseudo skóra. Taki dłuższy i też oczywiście jest on taki jakby bardzo sztywny. Nie jest taki miękki, jest taki sztywny ten materiał. Oczywiście wszędzie mamy tego baranka, to futerko i tutaj ten sam kożuszek, tylko kolor troszeczkę jaśniejszy. Też uważam, że naprawdę fajnie się on prezentuje. Oczywiście też Wam ściągnę i pokażę, jak on wygląda z tyłu. Z lewej strony zauważyłam czapki z daszkiem, też takie baranki i zaczniemy od tej na samej górze w kolorze beżowym. Czapka kosztuje prawie dwadzieścia sześć złotych. Też uważam całkiem fajnie wykonana. Poniżej biała z napisem też baranek. Tutaj mamy tą samą cenę.
Z drugiej strony takie pseudo kaszkiety, już wykonane z materiału, też taki jaśniejszy kolorek. I ten kaszkiet kosztuje prawie dwadzieścia złotych. Oczywiście bez jednego grosza. Ja zawsze te ceny zaokrąglam do pełnych złotówek. I teraz przejdziemy dalej. Tutaj już mam takie sweterki wykonane z poliestru niestety. Cena sześćdziesiąt złotych, maksymalnie do rozmiaru L. Tu były dwa kolory, biały i ten taki szary. Ogólnie całkiem fajny sweterek. Kolejne sweterki. Zaczniemy od tego z lewej strony, z takim serduchem. Sweter wykonany ze stuprocentowego akrylu. Zaraz tutaj Wam pokażę cenę. sześćdziesiąt złotych. Też maksymalnie do rozmiaru X L. Ale całkiem fajny ten sweterek. Tutaj już mam takie jednokolorowe, zielone, takie rozcięcia po boku. On kosztuje pięćdziesiąt złotych do X L-ki. I obok kolor różowy. Ten sweter również kosztuje pięćdziesiąt złotych. I teraz jestem na innym piętrze. Tutaj mamy takie manekiny, więc możecie zobaczyć, co proponuje ten sklep, jeżeli chodzi o stylizację na jesień. I tutaj przyszłam zobaczyć piżamę. I zaczynamy od prawej strony taki zestaw. On kosztuje sześćdziesiąt złotych. Oczywiście wykonany ze stuprocentowej bawełny, bluzeczka na krótszy rękaw, długie spodnie. Całkiem fajna jest ta piżama. Takie też szerokie są te spodnie. Obok mamy koszulę nocną, też w kolorze czarnym, oczywiście z bawełny. Ona kosztuje trzydzieści złotych do X L-ki, tak więc za trzydzieści złotych to naprawdę uważam, że fajna koszula nocna. I z drugiej strony też mam różnego rodzaju zestawy. Tutaj na wprost bawełna, dłuższy rękaw za siedemdziesiąt złotych do X L-ki maksymalnie. I też tu mamy dłuższe spodnie, całkiem szerokie. Poniżej troszeczkę inny kolorek. I tutaj ta piżama jest już na krótki rękaw i krótkie spodenki. I ona kosztuje dwadzieścia sześć złotych, to już jest przecena. Następne zestawy. Taka welurowa z napisem.
Dłuższa taka bluza, bym powiedziała, razem ze spodniami, tylko że te spodnie są takie jakby zwężane ku dołowi, coś jakby spodnie dresowe. Ta piżama kosztuje sześćdziesiąt złotych do X L maksymalnie. Powyżej takie zwykłe kapcie różowe z, ze złotymi takimi kropeczkami. Niski, niska podeszwa, kapcie kosztują dwadzieścia sześć złotych. Tutaj mamy podwójną rozmiarówkę. I idę jeszcze dalej. Tutaj takie zestawy piżamowe, gdzie główny akcent jest to ćma. Również są kapcie z wzorem ćmy. I kapcie kosztują dwadzieścia złotych. Tutaj jest taka wkładka żelowa, która się dostosowuje. Uważam, że jak za dwadzieścia złotych to naprawdę fajne kapcie. Też tutaj Wam jeszcze pokażę z bliska tą wyszywaną ćmę. Ogólnie właśnie ten motyw ćmy teraz tutaj się przewija, jeżeli chodzi o te zestawy piżamowe. Tutaj też mamy różnego rodzaju ćmy w tym zestawie. Koszulka na dłuższy rękaw, koszt sześćdziesiąt złotych, też maksymalnie do X L-ki, jaśniejsze spodnie, całkiem szerokie. Tutaj też oczywiście mamy bawełnę. Kolejny zestaw, tutaj też mamy motyw ćmy, kosztuje pięćdziesiąt złotych, też do X L-ki. Tu już ym, krótsza, krótszy rękaw koszulki, brązowe spodnie, całkiem szerokie. I to by było na tyle. Dziękuję i pa pa!